Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.
Witamy na kanale Ciepło dwadzieścia cztery. Ja nazywam się Łukasz Tyl. Gościmy dzisiaj pracownika firmy Viessmann.
Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Szymon Lenartowicz, na co dzień zajmuję się pompami ciepła i przyjechałem tutaj dzisiaj właśnie z pompą ciepła.
Chodźmy ją zobaczyć.
Zapraszam.
Szymonie, mówisz, przyjechałeś do nas autem. Co na tym aucie masz ciekawego?
Zarówno instalację fotowoltaiczną, jak i kocioł Vitodens gazowy, ale dzisiaj skupimy się na pompie ciepła, która tutaj jest zamontowana. Jest to urządzenie, które tutaj normalnie pracuje, więc zapraszam, pokażę Ci, jak ona działa.
Tu w tym aucie pracuję.
Tak, dokładnie tak.
Wchodzimy. Szymonie, jesteśmy w aucie. Jesteśmy prawie w centrum miasta. Pozwolisz, że przymknę drzwi troszeczkę, żebyśmy mieli lepsze warunki.
Dobry pomysł.
Powinno być trochę lepiej z dźwiękiem. Pochwal się, co tu masz. Co to jest za urządzenie?
To jest właśnie wspomniana jednostka wewnętrzna pompy ciepła. Yy, albo będzie z, z regulatorem Vitotronic dostępna, albo tu jest akurat kocioł, natomiast dokładnie tak samo może wyglądać regulator pompy ciepła. Mamy obecnie do dyspozycji dwie platformy komunikacyjne, kolorową dotykową lub taką monochromatyczną. Natomiast wcale ta monochromatyczna nie jest jakąś platformą, która ma mniejsze możliwości.
Klasyczne guziczki.
Tak, ale z bardzo, bardzo dużymi możliwościami, jeżeli chodzi o obsługę czy też diagnostykę układu.
Czyli wszystkie te same funkcje ma. Krzywa grzewcza jakaś i tak dalej. Też możemy ustawić.
Oczywiście, że tak. Powiem nawet więcej. Możemy w pełni zobaczyć, jak pracuje nam układ chłodniczy. Mogę zobaczyć, jakie mam ciśnienia w układzie chłodniczym, jakie y, panują tam temperatury, czy ten układ działa prawidłowo, czy też nie, ile godzin pracował, w jakich temperaturach. Pełna diagnostyka układu chłodniczego, która przekłada się później jakby na bezpieczeństwo y, użytkowania tego, tego urządzenia przez klienta, bo jeżeli nawet doszłoby do y, jakiejś awarii, serwisant bardzo szybko jest w stanie zdiagnozować, gdzie, po, po której stronie y, leży problem. Na przykład może być zatkany filtr na instalacji wodnej. To też bardzo szybko zdiagnozujemy.
Czyli ja jako użytkownik dzwonię do Was, że mam problem, tu mi się pojawia jakiś błąd, tak? I nawet przez telefon dyktując, wy wiecie, z czym przyjechać, z jakimi narzędziami do mnie.
Tak? Jeżeli to jest prosty problem, pro, prosta usterka, tak, to jesteśmy nawet w stanie zasugerować e, przez telefon rozwiązanie takiej, takiego problemu.
Typu filtr.
Natomiast jeżeli chodzi o bardziej skomplikowane sytuacje, my już wiemy, co mamy wziąć. Każdy serwisant jest wyposażony odpowiednio w narzędzia i elementy. Nie będzie problemów na pewno z e, szybkim zdiagnozowaniem e, tego, co się dzieje z urządzeniem.
Jasne. Masz tutaj jeszcze Jedno urządzenie obok. Co to jest?
Jest to zbiornik buforowy. E, możemy zamontować takie urządzenie oczywiście dużo bliżej e, pompy ciepła, wtedy e, tworzy to jedną taką zbitą, ładną całość. E, bufory mogą być albo szeregowe, albo równoległe. Tutaj akurat jest rozwiązanie szeregowe. E, dodatkowa woda, która znajduje się w, w buforze, jest nam potrzebna do tego, że jeżeli mielibyśmy instalację grzewczą, która może nam się gdzieś tam pozamykać, potrzebujemy wodę na odszronienie jednostki zewnętrznej. Pompa ciepła, pracując w zimie przy ujemnych temperaturach, czy też nawet przy lekko dodatnich temperaturach, e, posiada wymiennik z tyłu, te lamelki o niskiej temperaturze, poniżej zera. Tam odkłada się szron, który musimy regularnie e, roztopić. I w celu tego roztopienia po, potrzebujemy z czegoś, skądś pobrać ciepło. I to ciepło właśnie jest magazynowane na, w takim e, zbiorniku. Może tak wyglądać, może to być wersja stojąca, równoległa. To już wszystko zależy od, od instalatora i klienta, na co się zdecydują.
Czyli możemy zainstalować bufor poniżej, pompę powyżej.
Dokładnie tak.
Sobie ładnie to zespolić. Szymonie, co tu dalej masz?
To można powiedzieć jest serce pompy ciepła, czyli jednostka zewnętrzna. E, tu mamy do czynienia z urządzeniem typu monoblok, czyli nasza jednostka wewnętrzna z zewnętrzną połączone są rurami wodnymi. W splicie mielibyśmy tutaj układ e, dalej chłodniczy, czyli część, jeden taki wymiennik prostokątny z tego urządzenia byłby przeniesiony dokładnie do jednostki wewnętrznej. Więc tak naprawdę split i monoblok są to bardzo podobne urządzenia, różniące się tylko jednym elementem, który w monobloku jest tu, a w splicie jest tam.
Mhm. Okej, ważne pytanie nasuwa mi się. Czy wszędzie to możemy zainstalować? Jednostkę zewnętrzną oczywiście.
Tak, jednostka zewnętrzna prawie wszędzie może być zamontowana. E, sugeruję zwrócić uwagę na cztery jakby najważniejsze e, rzeczy. A mianowicie e, jest to urządzenie, które będzie jednak wiało, czyli trzeba zwrócić uwagę na, na roślinność. Nie wszystkie rośliny lubią e, rosnąć gdzieś tam w przeciągu, tak, podmuchy, podmuchy wiatru, ciągłe podmuchy wiatru i to jeszcze zimnego wiatru, więc roślinność to jest pierwsza sprawa.
Podmuch.
Druga sprawa to jest hałas, który w przypadku naszych urządzeń naprawdę jest na tak niskim poziomie, to, to urządzenie jest na poziomie wentylatora takiego, którego, który mamy, cichego wentylatora, który byśmy mieli w salonie ustawiony, żeby nam ruszyć powietrze, więc są to bardzo ciche urządzenia.
Czyli sąsiedzi nie będą po mnie krzyczeli, jeśli to zainstaluję.
Na sto procent nie. Nie, to, to, to są już poziomy hałasu na tak niskim, yy, tak, tak niskie, o tak niskim poziomie, że, że na pewno z sąsiadami będziemy dalej w zgodzie żyli. Yy, ale gdzieś tam jednak, jeżeli bym to chciał yy, zamontować yy, koło okna sypialni, a non-stop to okno jest otwarte yy, i nie będzie to półka na przykład yy, dwieście na, na naszej firmy, To tutaj już o tym hałasie trzeba troszeczkę bardziej pomyśleć. W przypadku tego typu urządzeń, jak, jak, jak u nas, hałas można powiedzieć, że, że nie jest w ogóle kwestią do, do rozważania. Kolejna rzecz to jest woda, która będzie nam kapała z tego urządzenia, bo pompa ciepła musi się odszraniać. Powietrzna pompa ciepła, czy też powietrze, woda musi się odszraniać. Przy temperaturach już tak powiedzmy poniżej plus sześciu tworzy się na lamelach szron. I ten szron musi być roztapiany, czyli pompa ciepła właśnie na przykład z bufora będzie pobierała ciepło i to ciepło będzie przekazywane do wymiennika, lód przerodzi się w wodę i ta woda będzie gdzieś pod urządzenie kapała. Możemy...
Czy to się, czy to się odbywa automatycznie, czy muszę coś przekręcać?
Tak. Nie, nie, w żadnym wypadku. Oczywiście sama automatyka wie, kiedy taki proces ma przeprowadzić. My musimy się tylko zdecydować na rozwiązanie. Albo kapie mi pod urządzenie. Osobiście uważam, że to jest najbezpieczniejsze rozwiązanie, czyli robimy sobie pod urządzeniem, pod jednostką zewnętrzną jakieś na przykład kamyczki, jakiś rozsącz, lub też niektórzy decydują się na odprowadzenie tej wody do gruntu. Czyli dużo wcześniej trzeba przygotować możliwość rozsączania tej wody w gruncie. To też jest rozwiązanie jak najbardziej poprawne, tylko wymagające troszeczkę więcej pracy. Czwarta rzecz, bo wspomniałem o, o czterech elementach, to jest wiatr, z którym najczęściej nie mamy problemów, ale jeżeli byśmy mieli ewidentnie miejsce narażone na duże podmuchy wiatru, to też tutaj bym lekko uważał, ewentualnie tak urządzenie gdzieś tam obudował, coś obok niego postawił, żeby bezpośrednio wiatr na, na tą jednostkę zewnętrzną mi nie wiał. Poza tym tak naprawdę nie ma wie-, większych przeciwwskazań, żeby to urządzenie sobie postawić. Ja osobiście mam jednostkę zewnętrzną zaraz koło tarasu postawioną i, i w niczym ona mi nie przeszkadza, nie szpeci w żadnym wypadku.
Szymonie, powiedziałeś działający bus, działająca pompa. Damy radę ją uruchomić na aucie?
Tu Cię zaskoczę. W międzyczasie kliknąłem sobie już załączenie pompy ciepła, ona już pracuje. Czyli my sobie tutaj rozmawiamy, ona pracuje, wentylator pracuje, sprężarka pracuje, co mogę Ci zaprezentować na samym regulatorze. Temperatura w tym momencie na zasilaniu, czyli produkuje ona już trzydzieści siedem stopni Celsjusza. Wentylator jest uruchomiony, jak również sprężarka. Jeżeli będziesz miał okno zamknięte koło pompy, na sto procent nie usłyszysz, czy ona pracuje, czy też nie. Przy otwartym oknie ci, którzy będą się wsłuchiwali i mają bardzo cichą okolicę, bo to jest jeszcze bardzo ważne, najczęściej tło jest głośniejsze niż sama praca urządzenia, ale tu cały czas mówimy o cichych jednostkach zewnętrznych.
Mhm. Mamy załączoną funkcję, tak? Funkcję grzania.
Tak, w tym momencie nawet y, załączoną mamy funkcję grzania i chłodzenia, chociaż wymusiliśmy pompie ciepła niską, e, oszukaliśmy pompę ciepła, e, pokazaliśmy jej niską temperaturę zewnętrzną, stąd ona chce w tym momencie grzać, mimo że tak naprawdę na zewnątrz mamy dość ciepło.
Mhm. Szymonie, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas dla nas. Miło było Cię gościć.
Ja również bardzo dziękuję.
Bardzo fajne auto.
Jeżeli będzie tylko potrzeba, jest, jestem do usług.
Będziemy się kontaktować. A Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na kanał Ciepło dwadzieścia cztery, klikania subskrypcji i łapek w górę. Dziękuję.
Dziękuję.
cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.